Szanowni Państwo, blisko 3 lata temu ogłosiliśmy pożegnanie z tytułem Przyjazne Dusze. Zagraliśmy ostatni spektakl. To było chyba w lutym albo w marcu 2017 roku. I chcieliśmy teraz po 3 latach znowu się pożegnać, ponieważ <laughs> naprawdę ja nie skłamię, że tysiące ludzi pisało do nas, że tak nie może być.
Ale jeszcze, przepraszam, 3 lata temu to nawet mnie nie było w planach.
Tak, także jak kończyliśmy to przedstawienie, to jeszcze mieliśmy tutaj w obsadzie Jana Kobuszewskiego, który na nas pewnie teraz patrzy, bo my, uwaga, znowu zamykamy ten tytuł, ale teraz już naprawdę
Ale mieliśmy też Wojtka Pokorę,
Tak,
mieliśmy Wojtka
No tak. Który
który
Pokorę, tak.
też zamknął.
też na nas patrzy.
No.
Słuchajcie, no zamykamy, no naprawdę już po prostu zagraliśmy już, tak, już zagraliśmy czterokrotnie ostatni, ostatni raz i dzisiaj zagramy już po raz ostatni, ostatni, najostatniejszy.
Mówią wieki. To się okaże.
Można... <laughs> Nie, naprawdę nas to...
Nie, nie, ale macie Państwo szansę, bo dzisiaj możecie Państwo nas oglądać online.
Tak.
Ale nam jest naprawdę tak bardzo trudno się z tym przedstawieniem rozstać.
Ale przez to, że zagraliśmy już ponad 300 tych przedstawień, to na tych 300 przedstawieniach była pełna widownia. I chcielibyśmy Państwu z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za to, że byliście z nami.
A to w ogóle są nasze dwa główne duchy.
No nie zdradzajmy.
Nie zdradzajmy, ale to, a to pani profesor Wencel dostaje genialne recenzje od 12 lat.
Nie wolno zdradzać.
Bez przerwy wszyscy piszą: Wencel wspaniała, Wencel cudowna. Ale słuchajcie, ale Malec do zjedzenia. A Chojnowska, Panie Boże, także oglądajcie nas
Piękne. A, panie Boże.
Sam urok w dzień.
dzisiaj koniecznie.